Witajcie w moim pierwszym screencastie. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować sposób uczenia się za pomocą fiszek na stronie Quizlet.com, w serwisie Quizlet.com. Przedstawię to na podstawie stworzonego wcześniej zestawu w języku niemieckim do tematu jedzenie i picie, Essen und Trinken. Zestaw składa się z kilkunastu, bądź też nawet kilkudziesięciu słówek, do których nie podałem polskiego znaczenia, lecz wykorzystałem obrazki. Więc jak widzimy, die Tomate, pokazany jest obrazek, die Zwiebel, pokazana jest cebula, więc zero języka polskiego, tylko i wyłącznie język niemiecki oraz obrazki. Na górze ekranu widzimy nasz zestaw fiszek. Przewijając, pokazują się kolejne obrazki. Nie widzimy jednak słowa. Klikając, słówko się pokazuje. To jest wykorzystywane już później przy sprawdzaniu słownictwa, natomiast żeby się tego słownictwa nauczyć, włączamy funkcję Both Sides. Widzimy wtedy zarówno hasło, jak i zdjęcie. Przewijając, możemy się tych słówek uczyć, kojarząc obraz z hasłem, nie z polskim znaczeniem, jak to bywa zazwyczaj podczas uczenia się słówek w języku obcym, nie tylko w języku niemieckim. Załóżmy, że już się tych słówek nauczyłem, mogę sobie teraz sprawdzić znajomość ich. Widząc słówko, staram się powiedzieć, co to jest, co jest przedstawione na obrazku, więc tu mam cebulę, mówię die Zwiebel. Sprawdzam, zgadza się i tak robię z każdym słówkiem po kolei. Jeżeli chcę jeszcze bardziej poćwiczyć te słówka, wybieram, mam tu do dyspozycji cztery różne opcje. Pierwsza opcja Learn, druga Test, trzecia Scatter i Space Race czwarta. Wybieram Learn. Widzimy słówko, musimy napisać znaczenie tego słówka, znaczy musimy napisać słówko w języku niemieckim określające to, co jest na obrazku. Zatwierdzam Enterem, correct. W ten sposób ćwiczymy wszystkie inne pozostałe słówka. Kolejny klawisz, kliknięcie dowolnego klawisza przenosi nas do następnego zdjęcia. Wracam do zestawu. Wybieram test. Ten generowany automatycznie test składa się z poleceń napisanie, więc do obrazka dopisuję słówko, które przedstawia rzecz na tym obrazku. Później mamy dopasowanie zwrotów do obrazków. Spójrzcie, działa to bardzo fajnie. Wpisuję C, od razu jest skreślone, prawda? Wpisuję B i od razu B w tym miejscu jest skreślone, więc automatycznie jest to sprawdzane. Multiple choice, mamy obrazek i do niego cztery odpowiedzi A, B, C, D. Wybieram odpowiedź poprawną. Mogę też wybrać niepoprawną i wtedy Zobaczymy, co się stanie, jak kliknę sprawdzenie testu. No i true false, czyli prawda, fałsz. Mamy obrazek. Czy ten obrazek przedstawia Brötchen? Przedstawia. Czy ten obrazek przedstawia Erdbeere? Nie, ale ja zaznaczę tak, żebyśmy zobaczyli, co się stanie, jak zaznaczymy złą odpowiedź. Klikam Check Answers. No i spójrzcie. Mamy ocenę, procentową ilość punktów, jaką otrzymaliśmy za uzupełnienie tego testu, za wypełnienie tego testu i nasze odpowiedzi. Te odpowiedzi były poprawne. Tutaj mamy informację, że odpowiedź nie została udzielona. Spójrzmy niżej, gdzie podałem odpowiedź błędną. To było tutaj die Erdbeere. Mówi nam program, co zrobiliśmy źle. Wróćmy. Kolejne ćwiczenie to jest tak zwany scatter, bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Należy złapać słówka i przesunąć na obrazki, które przedstawiają dane hasło. Świetna rzecz na czas, więc możemy bić własne rekordy. Kolejna rzecz, już ostatnia, Space Race, polega na tym, spójrzcie. Gdzie? Czyli ucieka nam obrazek i musimy w tym czasie, zanim on dotknie końca ekranu, musimy wpisać. Jeżeli tego nie zrobimy, pojawia się okno, trzeba przepisać prawidłową odpowiedź, co też pomaga w nauce. Na dzisiaj to tyle. Szybko, krótko, na temat. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.